Cześć. Dzisiaj niby będzie super filmik, będzie dużo muzyczki, będzie trochę śmieszny, będą wygłupy. Stasiu!
Stachu?
Nawet dużo mądrego wyniesiecie z tego filmu.
Kościół przestał być de facto mecenasem sztuki wysokiej.
Będą wywiady, wypowiedzi,
All You Need Is Love.
dyskoteka. Ale niestety na początku muszę wam powiedzieć o czymś przykrym. Czymś, co mnie autentycznie boli. To, co jest przykre, to, co chcę wam pokazać, to jest właśnie pewna rzecz, którą zrobił ksiądz właśnie Kościoła katolickiego. I trudno mi to przejdzie przez gardło, ale no trzeba stanąć w prawdzie, że ten ksiądz zwyczajnie no po prostu maltretował ludzi na mszy. Proszę, zobaczcie. O już. Widzisz? Na samym początku. Sprawdza, czy nastrojona? Nie. I dobrze. Niech cierpią.
Czekasz na tę jedną chwilę. Serce jak szalone bije.
O!
Moim szczęściem chcę nakarmić. Zdziwiony tak, wielka miłość nie wybiera.
Ich oczy mówią dość. Ich gesty mówią dość. Dość, dość! A on gra. I śpiewa.
Miną lata, gwiazdy zgasną, fotografie w głowie zasną. Ja dobrze wiem, tam ogród jest, wielka miłość nie wybiera.
Śpiewać każdy może.
Liczy się intencja, to co ma w serduszku, a nie wykonanie. O, fajne kryterium. Czyżby? Stasiu!
Stachu?
Tak, ty Stachu, podaj mi tu gitarkę. Dziękuję, Staśku. Mam dla ciebie propozycję. Idź do dziewczyny, która ci się podoba. Zobacz, czy gitara stroi. Nie. Super. I wyznaj jej miłość piosenką. L- <clears throat> Tak bardzo, bardzo, bardzo kocham cię. I powiedz jej, że liczy się to, co w serduszku, i daj znać, co powiedziała. Ktoś nad tym pracował, starał się, poświęcił na to czas, a ty tylko przyszedłeś i skrytykowałeś. O, super kryterium. To jest program Partii Razem. Przypominam, że nad tym programem też ktoś pracował. A to jest dziennik telewizji... <clears throat> Wiadomości, przepraszam. I nad tymi wiadomościami T V P też ktoś pracował i pewnie poświęcił dużo czasu. To złoty ksiądz, ja go znam osobiście. Pomógł wielu ludziom. No tak, być może. I do tego fałszuje i nie umie trzymać chwytów.
Taka jest może prawda cała o nim. Ludzie, nie bójta się prawdy. Ja na przykład łysieję. Mam niezbyt proste zęby, krzywą postawę, cały czas się garbię, niezbyt dobrze wypadam na żywo, bo mam wadę wymowy. Jąkam się, nie umiem się skupić na tym, co mówię i często mówię e, e. Z jednej strony właśnie... E... Poza tym mam wątłe ręce, słabe jak na mężczyznę. Bywam apodyktycznym egoistą, który wyłącznie myśli o sobie. Nie umiem rozmawiać często z moim tatą, bo unoszę się gniewem. Ale oprócz tego mam bardzo dużo talentów i umiejętności danych od Boga. I oto jest cała prawda o mnie. Ludzie, spójrz tak na innych ludzi i na samego siebie. Bardzo fajnie się z czymś takim żyje. Prawda was wyzwoli. No dobra, to jeszcze jeden nurt. Nurt pod tytułem Żeby w kościele było fajnie. Wszyscy wstajemy z miejsc, razem! Chrystus nic nie mówił o krzyżu, nic nie mówił o tym, żeby brać go na swoje ramiona. Razem! Popcorn! Gdzie jest popcorn? Hej! Hej, hej, hej! Czy ksiądz Radek mógłby przejechać się na deskorolce? Tak jest! Tak jest! Uuu, Tak jest, bawimy się razem! Bawimy się! Witamy na Eucharystii wszystkich! Popcorn po lewej, wata cukrowa po prawej. Prosimy! Luna Park urządziliśmy na głównej nawie. W lewej nawie zamiast drogi krzyżowej mamy pokaz sztucznych ogni. Po prawej natomiast tor wyścigowy i występy klaunów. Wszystkie łapki w górę! Kebab w kaplicy świętego Józefa. Zapraszamy, hej! Tak zachęcimy do kościoła. Wasze kaplice, nasze piaskownice. Wasze kaplice, nasze piaskownice. Woo! Facet, o co ci chodzi? Widzisz, że oni się cieszą. Biją brawo, tamtemu też bili. Jak ludziom się podoba, to dobre. Kryterium, że ludziom się podoba, to znaczy, że dobre. <clears throat>
Bo ja już chcę się bawić. Ja, dajcie mi się pobawić na zewnątrz.
Poprosiłem, mili Państwo, Jana Buczyńskiego, żeby opowiedział parę ciekawych sytuacji z życia organisty. Jan Buczyński to jest mój patron, ale przede wszystkim mąż, ojciec, redaktor, Adeste i razem z żoną prowadzi takiego bloga Ejtomy. Wszystkie te linki do bardzo wartościowych rzeczy umieszczam w opisie pod filmem. Macie obowiązek do nich zajrzeć, ok? No ale Janku, poprosimy, mów jak jest, bo ja to wiesz, tylko teoria, a ty praktyka.
Wydaje mi się, że To jest ogólnie taki szerszy problem traktowania mszy świętej, szczególnie ślubnej albo pogrzebowej, ale też na przykład związanej z jakąś okrągłą rocznicą wydarzenia rodzinnego. Traktowanie Kościoła, traktowanie mszy świętej jako takiego eventu, który się wynajmuje. No i jak ja wynajmuję, czyli płacę, no to ja ustalam zasady i ja tutaj składam, składam listę życzeń. Bardzo dużo jest naleciałości związanych z popkultury, z filmów, z jakichś scen. Cohen, Alleluja Cohena, to jest motyw, który powraca co chwila. Czasami się jeszcze zdarza, że osoby, które chcą śpiewać Alleluja Cohena, chcą śpiewać to do tekstu oryginalnego Cohena. I to są słowa, które tak nie pasują do ślubu, jak prawie żadne inne. One mówią o okrucieństwie, one mówią o cudzołóstwie, one mówią o zdradzie, one mówią o tym, jak kobieta oszukała mężczyznę. Więc nie mam zielonego pojęcia, dlaczego ludzie chcą mieć Alleluja Cohena na ślubie. Czasami piszą do mnie, że chcą zaśpiewać Alleluja. Na co ja mówię, że w porządku, rozumiem, że chodzi o aklamację przed Ewangelią. Nie, nie, chodzi o to Halleluja, przez H wtedy tak zaznaczają, że chodzi przez Halleluja. Mówię, ale my, ja tego nie gram, u nas w kościele się tego nie wykonuje, bo to jest utwór świecki, niezwiązany z liturgią. Jedna pani mi powiedziała, ale ona ma do tego tekst liturgiczny. Więc jest zupełny, jest zupełne pomieszanie pojęć, mętlik pojęciowy, bardzo dużo dziwnych skojarzeń, naleciałości. Komuś coś dzwoniło w jakimś kościele, ale nie do końca wiadomo w jakim.
Mili Państwo, mam nadzieję, że rozumiemy się, że zabawa nie jest zła. Mam nadzieję, że się rozumiemy, że radość w kościele nie jest zła. Ale była taka kiedyś księga mądra. Dalej jest. Księga Koheleta. Jest w niej jak byk. Stoi. Wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. Więc wracając do muzyki, jeżeli mielibyśmy przedstawić pełne spektrum tej sfery życia, muzyki sakralnej, liturgicznej, muzyki granej w kościele, to musicie zapoznać się z jednym eventem, absolutnie wyjątkowym, uważam na skalę światową wręcz. Festiwal Musica Divina.
Our journey had advanced. Our feet were almost come to that odd fork in being's road eternity by turn.
Jakbyście chcieli poznać, moim skromnym zdaniem, definicję piękna, to proszę obejrzyjcie ten film.
Our pace took sudden awe. Our feet Reluctant, led before were cities, but
Zapowiadający najnowszą edycję festiwalu, która dobiega końca niestety.
forest over there was out of hope behind. A sealed route
Wyreżyserowali go Ola Samelczak i Jakub Stoszek.
and God at every gate.
Kuba w ogóle był tak miły i uprzejmy, że udostępnił mi swoje zdjęcia, abym ja mógł wam je pokazać, abym mógł opowiedzieć historię tego festiwalu w bardziej atrakcyjny sposób. Dzięki, Kuba. To, co teraz widzicie, to ujęcia z koncertu, na którym miałem przyjemność być. Ten koncert to obok występu Józefa van Wissema w sali Leopoldina we Wrocławiu to chyba największe przeżycie duchowe, jakie miałem w związku z muzyką odgrywaną na żywo. Karin Tini i Lucas Henning to był cały pejzaż złożony z dźwięków, światła i nieopisanej aury sakrum. To była podróż do renesansowej Europy. Tegoroczna edycja festiwalu odbywała się wokół hasła Traditio i nic tak idealnie nie spajało tego hasła jak ten właśnie koncert. Bo z jednej strony chorał gregoriański, a z drugiej strony oparte to wszystko było na współczesnej harmonii. Ale więcej o całej idei festiwalu opowie Wam Łukasz Serwiński, dyrektor artystyczny, a także prezes Fundacji InCanto.
Pomysł urodził się z pasji, z indywidualnych zainteresowań, z indywidualnych pragnień. W pewnym momencie zamiłowanie do słuchania muzyki sakralnej przerodziło się w chęć organizowania i promowania tej muzyki. Nie tylko w moim sercu, ale też w sercu innych osób, które dzisiaj tworzą Fundację InCanto. No i tak to się zaczęło od Festiwalu Muzyki Niezwykłej, który cztery lata temu był u Dominikanów, a teraz pod nowym brandem Musica Divina od trzech lat funkcjonuje i chyba się rozwija w, chyba w dobrą stronę. Piękno nie ma daty ważności, więc to przede wszystkim jest muzyka, która zachwyca i to jest muzyka, która ludziom kojarzy się nudno, trywialnie, a jest po prostu nieznana. I tak naprawdę ludzie nie wiedzą, co tracą. Jest bardzo dużo takich momentów, kiedy, kiedy wydaje nam się, że coś znamy, a to zupełnie nie jest prawda. I my na festiwalu pokazujemy to, co nieznane, czasem w zupełnie innych odsłonach, w innych aranżacjach.
Bo ten festiwal, szczególnie tegoroczny, opowiada o tradycji i o tej tradycji opowiadamy jako o czymś, co żyje, co się rozwija, co jest nieustannie aktualizowane, co nie jest gdzieś tam schowane w lamusie i wyciągane raz na jakiś czas, odkurzane, tylko coś, co my cały czas współtworzymy, rozwijamy, pokazujemy na nowo i to jest po prostu fascynujące. To nie, to nie jest nudne i nie jest tylko dla wąskiego grona melomanów. Dla kogoś, kto jest nie tyle melomanem, co po prostu jest wrażliwy na piękno muzyki w ogóle, nie tylko sakralnej, ale klasycznej, to będzie naprawdę uczta dla ducha. A wszystkie te koncerty opierają się tak naprawdę na dobrze znanych nam tekstach funkcjonujących w liturgii, więc nie sposób się zgubić, nie sposób stracić wątek, bo to jest, jesteśmy cały czas tak naprawdę w bardzo dużej bliskości liturgii. I to jest też idea festiwalu, żeby nie odstawać od tego, co jest treścią. To, co chcemy też osiągnąć przez Musica Divina, to odczarowanie stereotypów o Kościele, który porusza się w kiczu, który tonie w słabej muzyce, w słabej sztuce. Kościół przestał być de facto mecenasem sztuki wysokiej i musimy przejąć od tej wierchuszki kościelnej tą robotę w swoje ręce. I dlatego fundacja, która zrzesza świeckich katolików, chce budować nowe oblicze sztuki sakralnej. Na tym odcinku muzyki, ale to jest, myślę, równie ważne jak samo propagowanie treści, jak samo propagowanie arcydzieł. To jest taki skutek uboczny, który chcemy osiągnąć. Pokazać twarz Kościoła, która jest profesjonalna, która robi festiwal, przygotowuje koncerty na najwyższym artystycznym poziomie. No i chcemy pokazać, że to jest możliwe za darmo, że to nie jest tak, że wszędzie musi wepchać się komercja, że naprawdę zapał, pasja pozwala w ogóle z- zrobić coś takiego.
A ja wierzę, tak zupełnie już na koniec mówiąc, że w ten sposób zdobywa się głównie dla Boga. Zachwytem, pięknem, dotknięciem tej sfery wrażliwości, tego fragmentu natchnienia, tego fragmentu twojej duchowości, która być może jeszcze nigdy nie została dotknięta. Bo każdy z nas ma w sobie indywidualne sakrum, dane od Boga. Jest ono piękne, bo jest przecież stworzone na jego obraz.